Witam Was serdecznie, tych wszystkich, co są tu po raz pierwszy, a również moich stałych słuchaczy. Moja audycja nosi tytuł Prawda krok po kroku. Z tej strony Piotr Iwański i jestem autorem tej audycji. Cieszę się, że dołączyliście do mnie, by wspólnie odkrywać prawdę, krok po kroku. W każdym odcinku staram się poruszać tematy, które angażują nasze umysły i serca, szukając odpowiedzi na pytania, które często sobie zadajemy. Mam nadzieję, że znajdziecie tu wartościowe informacje i inspiracje do dalszych refleksji. Dziękuję, że jesteście ze mną. Zaczynajmy. W tym odcinku przyjrzymy się serii pod tytułem Kryminalna historia, tym razem z świata, rozkładając ją na czynniki pierwsze, by lepiej zrozumieć, co naprawdę się za nim kryje. Tym samym dochodzimy do procesu sądowego, jak przebiegał. Aby zrozumieć kontekst procesu, musimy cofnąć się do grudnia roku 1978. To wtedy 15-letni Robert Piest zaginął, co zapoczątkowało dochodzenie, które doprowadziło do aresztowania Johna Wayne'a Gacy'ego. Dochodzenie wykazało, że Gacy był odpowiedzialny za śmierć co najmniej 33 młodych mężczyzn i chłopców, których ciała znaleziono głównie w piwnicy jego domu. Policja miała wystarczająco dużo dowodów, aby zatrzymać Gacy'ego, ale jego aresztowanie było tylko początkiem długiej i skomplikowanej sprawy sądowej, która miała miejsce w Chicago. Gacy przyznał się do niektórych morderstw, ale utrzymywał, że nie był świadomy swoich działań, co miało znaczenie dla jego obrony podczas procesu. Proces Johna Wayne'a Gacy'ego rozpoczął się w lutym roku 1980. Przygotowania do procesu były bardzo intensywne, zarówno ze strony oskarżycieli, jak i obrońców. Prokuratura miała za zadanie udowodnić, że Gacy był świadomy swoich działań i celowo dokonywał morderstw. Obrońcy Gacy'ego starali się wykazać, że cierpiał on na chorobę psychiczną, która uniemożliwiała mu zrozumienie swoich czynów. Przygotowano liczne ekspertyzy medyczne i psychologiczne, aby ocenić stan psychiczny oskarżonego. Właśnie te kwestie miały stać się kluczowymi punktami podczas rozprawy. Proces sądowy Gacy'ego trwał od 12 lutego do 13 marca roku 1980. Był to jeden z najbardziej medialnych procesów tamtych czasów, przyciągając uwagę prasy i opinii publicznej. Sala sądowa była pełna obserwatorów, a każda rozprawa była szeroko relacjonowana w mediach.
Prokuratura przedstawiła szereg dowodów rzeczowych, w tym szczątki ofiar oraz przedmioty należące do zamordowanych. Zeznania świadków, którzy mieli kontakt z Gacy'm, również odegrały ważną rolę. Obrońcy starali się podważyć te dowody, argumentując, że oskarżony nie był świadomy swoich działań. Jednym z najbardziej dramatycznych momentów procesu było przesłuchanie samego Gacy'ego. Jego zeznania były pełne sprzeczności, co tylko wzmocniło argumenty prokuratury, że próbował on manipulować rzeczywistością. Obrońcy przedstawili również świadectwa lekarzy psychiatrii, którzy diagnozowali u Gacy'ego zaburzenia psychiczne. W trakcie procesu brano pod uwagę dość ważny aspekt, którym było poznanie profilu psychologicznego. John Wayne Gacy urodził się 17 marca 1942 roku w Chicago w stanie Illinois. Był drugim z trojga dzieci. Jego ojciec, John Stanley Gacy, był alkoholikiem, który często znęcał się nad żoną i dziećmi, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Mały John często był ofiarą upokorzeń i brutalności ze strony ojca, co bez wątpienia miało wpływ na jego późniejsze życie. W dzieciństwie Gacy miał problemy zdrowotne. Cierpiał na serce i musiał unikać intensywnych aktywności fizycznych. W szkole często był obiektem kpin ze strony rówieśników, co pogłębiało jego poczucie izolacji i niższości. Pomimo tych trudności starał się być dobrym uczniem i zaangażowanym członkiem społeczności szkolnej. W dorosłym życiu Gacy starał się budować wizerunek wzorowego obywatela. Pracował jako menedżer w restauracjach, a później założył własną firmę budowlaną. Ożenił się dwukrotnie i miał dzieci, ale jego życie osobiste było pełne konfliktów i niepowodzeń. W 1968 roku został skazany na 10 lat więzienia za sodomię po tym, jak zgwałcił nastoletniego chłopca. Został zwolniony warunkowo po zaledwie 18 miesiącach, co pozwoliło mu kontynuować swoje zbrodnicze działania. Gacy prowadził podwójne życie. Na zewnątrz był szanowanym członkiem społeczności, działaczem społecznym i przedsiębiorcą. Był znany z organizowania imprez charytatywnych, na których występował jako klaun pogo. W ten sposób zyskiwał zaufanie dzieci i ich rodziców, co ułatwiało mu znajdowanie kolejnych ofiar. Kluczowym elementem profilu psychologicznego Gacy'ego była jego potrzeba kontroli i dominacji. Zyskiwał zaufanie swoich ofiar, a następnie wykorzystywał swoją fizyczną przewagę, aby je zniewolić i poddać brutalnym torturom.
Jego zbrodnie miały charakter sadystyczny, a wiele z nich miało podłoże seksualne. Gacy czerpał satysfakcję z zadawania bólu i poniżania swoich ofiar, co wynikało z jego głęboko zakorzenionych kompleksów i traum z dzieciństwa. W miarę jak liczba jego ofiar rosła, Gacy coraz bardziej tracił kontakt z rzeczywistością. Wierzył, że jest nietykalny i że nikt nie jest w stanie go złapać. Jego pewność siebie wzrastała z każdym kolejnym morderstwem, co ostatecznie doprowadziło do jego zguby. Przyjrzyjmy się teraz kilku kluczowym wydarzeniom, które doprowadziły do aresztowania Johna Wayne'a Gacy'ego. W listopadzie 1978 roku Gacy zamordował 20-letniego Franka Landingina. Była to jedna z ostatnich jego ofiar przed aresztowaniem. Jednak to zaginięcie 15-letniego Roberta Piesta 11 dni później przyspieszyło śledztwo. Robert zaginął 11 grudnia 1978 roku, po tym jak spotkał się z Gacy'm w sprawie pracy w jego firmie budowlanej. 12 grudnia policja przeprowadziła pierwsze przesłuchanie Johna Wayne'a Gacy'ego. Jego nerwowe zachowanie wzbudziło podejrzenia śledczych. 13 grudnia uzyskano nakaz przeszukania jego domu, gdzie znaleziono kawałki ludzkiej biżuterii oraz ubrania, które nie należały do Gacy'ego. Znaleziono również ślady krwi w samochodzie oraz w domu. 17 grudnia podczas kolejnego przeszukania odkryto ukryte przestrzenie w piwnicy Gacy'ego, gdzie czuć było intensywny zapach rozkładających się ciał. To odkrycie było kluczowym momentem w śledztwie. 20 grudnia 1978 roku John Wayne Gacy został oficjalnie aresztowany. Gacy przyznał się do zamordowania co najmniej 33 młodych chłopców i mężczyzn. Opisał szczegółowo, jak zwabiał ofiary do swojego domu, poddawał je brutalnym torturom, a następnie mordował. Ciała większości z nich pochował w piwnicy, a niektóre wrzucił do rzeki Des Plaines. W styczniu 1979 roku rozpoczął się proces sądowy Gacy'ego. Psycholodzy, którzy badali jego stan umysłu, wskazywali na liczne zaburzenia osobowości, w tym cechy socjopatyczne i narcyzm. Gacy próbował tłumaczyć swoje czyny różnymi argumentami, w tym rzekomymi zaburzeniami psychicznymi.
Twierdził, że cierpi na zaburzenie tożsamości, przez co nie jest odpowiedzialny za swoje czyny. Jednakże ława przysięgłych nie miała wątpliwości co do jego winy. W marcu 1980 roku Gacy został uznany za winnego wszystkich zarzutów i skazany na karę śmierci. Spędził kolejne 14 lat w celi śmierci, składając liczne apelacje, które były jednak odrzucane. Ostatecznie 10 maja 1994 roku wykonano wyrok śmierci na Johnie Wayne Gacy'm przez zastrzyk trucizny. Jego egzekucja zakończyła jeden z najbardziej mrocznych rozdziałów w historii kryminalistyki. Profil psychologiczny Johna Wayne'a Gacy'ego jest przykładem, jak traumatyczne dzieciństwo, zaburzenia osobowości i potrzeba kontroli mogą prowadzić do okrutnych zbrodni. Historia Gacy'ego jest przestrogą przed złem, które może kryć się pod pozorami normalności. Dzięki determinacji i staranności policji w Des Plaines udało się położyć kres jego brutalnym zbrodniom. Pamięć o ofiarach Gacy'ego pozostaje żywa, a my musimy pamiętać, aby nigdy nie zapominać o ludzkim cierpieniu, które było skutkiem jego działań. Nie można zapomnieć o dość ważnym elemencie, czyli modus operandi. Poznajmy go razem. John Wayne Gacy, urodzony 17 marca 1942 roku w Chicago, w stanie Illinois, przez wiele lat prowadził podwójne życie. Z jednej strony był szanowanym członkiem społeczności, przedsiębiorcą i działaczem społecznym, z drugiej zaś strony okrutnym mordercą. Gacy był znany ze swojego zaangażowania w lokalne wydarzenia charytatywne, na których często występował jako klaun Pogo. Jego popularność wśród dzieci i dorosłych dawała mu dostęp do młodych chłopców, których zwabiał do swojego domu pod różnymi pretekstami. To właśnie w jego domu przy ulicy West Summerdale w Chicago dochodziło do najbardziej przerażających zbrodni. Modus operandi Johna Wayne'a Gacy'ego charakteryzował się kilkoma stałymi elementami. Pierwszym krokiem było zdobycie zaufania ofiary. Gacy często obiecywał młodym chłopcom pracę w swojej firmie budowlanej, oferując im atrakcyjne wynagrodzenie. W ten sposób przyciągał ofiary do swojego domu, gdzie obiecywał im łatwy zarobek. Kiedy już ofiara znajdowała się w jego domu, Gacy często zapraszał ją na drinka lub proponował pokaz swoich sztuczek magicznych.
Jedną z jego ulubionych sztuczek było zapinanie kajdanek na rękach ofiary pod pretekstem pokazania, jak łatwo można się z nich uwolnić. W rzeczywistości kajdanki były prawdziwe, a ofiara stawała się bezbronna. Gacy czerpał sadystyczną satysfakcję z torturowania swoich ofiar. Wiązał je, kneblował i brutalnie bił, często przez wiele godzin. Jego działania były precyzyjnie zaplanowane i wykonywane z niezwykłą brutalnością. Gacy stosował różne metody zabijania, ale najczęściej dusił swoje ofiary przy użyciu liny, którą zaciskał wokół ich szyi. Po zamordowaniu ofiary Gacy przechowywał ciała w swoim domu. Większość z nich pochował w piwnicy, gdzie zbudował prowizoryczne groby. Kiedy zabrakło mu miejsca, zaczął wrzucać ciała do pobliskiej rzeki Des Plaines. W sumie Gacy zamordował co najmniej 33 młode chłopców i mężczyzn, z czego większość została pochowana w jego domu. Kluczowe dla zrozumienia modus operandi Gacy'ego jest także jego zdolność do manipulacji i utrzymywania podwójnego życia. Na zewnątrz był szanowanym obywatelem angażującym się w działalność społeczną, podczas gdy wewnątrz jego domu rozgrywały się najstraszniejsze zbrodnie. Jego pewność siebie i przekonanie o własnej nietykalności pozwalały mu przez długi czas unikać podejrzeń. Przełom w śledztwie nastąpił w grudniu 1978 roku, kiedy to zaginął 15-letni Robert Piest. Zaginięcie Piesta zwróciło uwagę policji na Gacy'ego, który był ostatnią osobą widzianą z chłopcem. Policja rozpoczęła intensywne śledztwo, które ostatecznie doprowadziło do odkrycia makabrycznej prawdy. 12 grudnia 1978 roku policja przeprowadziła pierwsze przesłuchanie Gacy'ego. Jego nerwowe zachowanie wzbudziło podejrzenia śledczych. 13 grudnia uzyskano nakaz przeszukania jego domu, gdzie znaleziono kawałki ludzkiej biżuterii oraz ubrania, które nie należały do Gacy'ego. Znaleziono również ślady krwi w samochodzie oraz w domu. 17 grudnia podczas kolejnego przeszukania odkryto ukryte przestrzenie w piwnicy Gacy'ego, gdzie czuć było intensywny zapach rozkładających się ciał. To odkrycie było kluczowym momentem w śledztwie. 20 grudnia 1978 roku John Wayne Gacy został oficjalnie aresztowany. Modus operandi Johna Wayne'a Gacy'ego pokazuje, jak niebezpieczny może być człowiek, który potrafi manipulować innymi i ukrywać swoje prawdziwe intencje. Dzięki determinacji i staranności policji w Des Plaines udało się położyć kres jego brutalnym zbrodniom.
Pamięć o ofiarach Gacy'ego pozostaje żywa, a my musimy pamiętać, aby nigdy nie zapominać o ludzkim cierpieniu, które było skutkiem jego działań. Jeśli spodobało się Wam to, co tu tworzę, zapraszam do kliknięcia przycisku obserwuj oraz wyrażenia oceny za pomocą ilości gwiazdek. Będzie mi miło, jeśli zaznaczycie 5 gwiazdek. Z góry dziękuję z całego serducha. Aby nie przegapić nowych odcinków, kliknijcie w dzwoneczek. Dzięki temu zawsze będziecie na bieżąco z najnowszymi treściami, które dla Was przygotowuję. Wasze wsparcie jest dla mnie niezwykle ważne i motywuje mnie do dalszej pracy. Do usłyszenia już niedługo w moim kolejnym odcinku. Trzymajcie się i bądźcie gotowi na kolejne niezwykłe odsłony kryminalnych historii z Polski, Europy lub świata, a może kryminalna wiedza lub kryminalne zbrodnie historii. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie.